Witam Was serdecznie. Dzisiejszy pacjent to telewizor LG 32LT75. Trafił do mnie z objawem tego typu, że po załączeniu bardzo często albo nie pojawiał się głos, albo po prostu niesamowicie harczał, co podejrzewam dało mi do myślenia, iż prawdopodobnie mamy problem z kondensatorami w zasilaczu, ponieważ efekt raz występował, raz nie. Często pomagało wyłączyć, włączyć i telewizor pracował prawidłowo. Więc od czego zaczniemy zabieg? Najpierw należy go umieścić na jakiejś płaskiej powierzchni, żebyśmy go nie uszkodzili. Ja to zrobiłem na łóżku, na kocyku, elegancko dbając o to, aby nie uszkodzić matrycy. Następnie odkręcamy tylne wkręty. Mamy ich kilka, są poznaczone strzałeczkami, tak jak to tutaj widać, czyli raz, potem mamy kolejny, kolejny i w ten sposób mniej więcej po całym obwodzie. Ja sobie pozwoliłem to już porozkręcać, żeby mi było łatwiej. Tutaj mamy następne dwa wkręty i tutaj jest wkręt bez strzałki, który należy definitywnie wykręcić. Jest to mniej więcej po środku telewizora. Oraz przy gniazdach HDMI oraz cinch są dwa wkręty, otworki, które pokazuję palcami. Te wkręty również usuwamy. Teraz na chwilkę spauzujemy. Obudowa nie jest na żadnych zaczaskach, więc nie ma ryzyka, że coś połamiemy. Po zdjęciu jej, czyli to jest ten nasz wynalazek, ukazuje nam się wnętrze telewizora. No i patrzymy, co my tutaj mamy. Jak widać, na pierwszy rzut oka od razu pada na zasilacz. I teraz się przyglądnijmy, co tu się dzieje. Proszę, zobaczcie. Pięknie widać ten kondensator. Może to ujmę jakoś tak, żeby to było lepiej widać. Rozerwany. Ten jest płaski. Ten jest wybrzuszony. Ten widać gołym okiem wybrzuszony. Tutaj już aż się wylewa elektrolit. Tu mamy kolejne. Wybrzuszony. Tutaj, o tu, dokładnie to samo. Więc teraz pozostaje nam jedna rzecz. Należy zdemontować płytkę zasilacza. Ja wcześniej pozwoliłem sobie go odkurzyć, także tutaj jak go rozbierzecie swój i zobaczycie, że jest zakurzony, to po prostu należy to ogarnąć. No, wiadomo, że telewizor stoi ileś tam lat i nikt w nim nie grzebie. No cóż, no tutaj mamy układy wejścia, wyjścia i cały stopień sterujący, twardy dysk nagrywania filmów, wyprowadzenia, również cinch, złącze zasilania. No cóż, pozostaje nam przystąpić do wymontowania płytki, więc w pierwszej kolejności rozpinamy wszystkie te złączki. One są, na przykład ta jest bez zaczasku, Ale już tutaj widać, że są z zaczaskami, więc należy nacisnąć, delikatnie usunąć. Tutaj analogia. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. W takich telewizorach w momencie, kiedy go odepniecie prosto z zasilania, w zasilaczu nadal występują wysokie napięcia, więc należałoby albo je rozładować za pomocą rezystancji na kondensatorach, albo odczekać, aż upływność zrobi swoje i to napięcie zniknie. W przeciwnym wypadku może nas po prostu delikatnie popieścić. Dobrze, na razie zrobię przerwę, zdemontuję tą płytkę i widzimy się po chwili. Oto widok po wykręceniu płyty zasilacza. No, jak podkreślałem, znajdziemy na pewno w środku trochę kurzu. Tutaj już sama płytka. Widać również, że elektrostatyka zrobiła swoje. Jeżeli spojrzymy do światła, no widać, że wygląda to raczej, rzekłbym delikatnie, niefantastycznie. Więc teraz udam się w spokoju usunąć ten kurz stąd. I znowu chwila przerwy. No, tak więc płytka już jest przeczyszczona. Wygląda zdecydowanie lepiej. Tu jeszcze raz może pokażę te kondensatory popuchnięte. Może z tej perspektywy będzie to lepiej widać. O! Widzicie? Tak więc na tą chwilę płytka już jest na warsztacie. Sprzęt przygotowany, nagrzewa się. A mnie pozostaje co? No tylko jedno. Wylutować uszkodzone kondensatory. Zastąpić je nowymi. Ja w tym momencie akurat, szczerze powiem, nie będę wkładał nowych, ponieważ zależy mi na tym, żeby to uruchomić szybko, a pod ręką nowych nie mam, więc mam tutaj kondensatory z demontażu, których posprawdzam pojemności za pomocą takiego testerka. Sprawdzę ich ESR. Przy ESR-ze, jeżeli nie wiemy, jakie powinny być wartości, można posiłkować się taką tabelką. Mamy tutaj podaną pojemność kondensatora, napięcie pracy i rezystancję ESR. Oczywiście wiadomo, że im jest ona niższa, tym mamy mniejszy opór wewnętrzny takiego kondensatora. Tak więc nie zawracam głowy. Na tą chwilę kolejna pauza. Ja przystępuję do wylutowania uszkodzonych elementów i zastąpienia ich sprawnymi. Spotkamy się po tym zabiegu.
No więc tak, kondensatory zostały wymienione. Nie nadmieniłem Wam jednego. Ja tutaj zrobiłem to nie do końca prawidłowo, ponieważ prawidłowo byłoby wymienić na tej płycie kompletnie wszystkie elektrolity. Ja ograniczyłem się do tych. Tu je mogę teraz fajnie pokazać. O. Widzicie, jak fajnie go wybrzuszyło? Już chciał uciekać górą. Kolejny. Jak będzie jaśniej, to będzie łatwiej złapać ostrość. I tutaj zrobiłem taką małą tabelkę, pomimo iż wiedziałem, że one są przyczyną problemu. Po lewej stronie, to pisane długopisem wynalazki, to wartość, którą te kondensatory powinny mieć, wszystko w mikrofaradach. Po prawej wartość zmierzona po wylutowaniu, czyli jak widać na pozycji pierwszej zamiast 1000 mikro mieliśmy 320. Druga 2200 zmieniła się w 412. 3300 w 2200. Kolejny 3300 w 693. Także jak widzicie, rozbieżności względem parametrów, które założył producent i zamontował fabrycznie kondensatory, zrobiły się dramatycznie różne. A więc teraz pozostaje nam zamontować to wszystko do obudowy. Chciałbym Wam nadmienić jeszcze jedno. Przy rozkręcaniu zwróćcie uwagę, że tych śrubek jest więcej niż jeden rodzaj. Czyli śrubki takie typowe blachowkręty są to te śrubki, gdzie są na obudowie strzałki narysowane. Natomiast już te śrubki tutaj, o gwincie zwykłym, są to śrubki typowe jak do nakrętek do metalu. No i oczywiście do płytki zasilacza srebrne. Dobrze jest sobie układać tak, żeby potem się nie pogubić, no bo wkręcając niewłaściwe wkręty możemy rozkalibrować otwory, no co potem po prostu no, nie jest przyjemne. Przynajmniej ja tak nie lubię robić. Dobrze, więc teraz co? No, bierzemy nasz zasilaczyk. No jak widać, no, ta płytka teraz wygląda tak. Miejsca, gdzie lutowałem, to są te punkty. Sprawdzamy dokładnie wcześniej, czy przypadkiem czegoś sobie nie zwarliśmy, żeby nie mieć niespodzianek. No i cóż, no, wkładamy płytę na swoje miejsce. Dokładnie w ten sposób. Teraz ja sobie zrobię małą przerwę, to znaczy poprzykręcam śruby, pozapinam złączki. Złączek, jak widzicie, raczej nie da się pomylić.
Cyk, jedna weszła. Tutaj mamy jedną. Pomimo, że są dwa gniazda, zwróćcie uwagę, one są różnych długości. Także niestety nie we wszystkich urządzeniach, ale w wielu jest to, że tak powiem, momencik, jestem praworęczny, więc nie ta ręka. W wielu urządzeń jest to zrobione tak, że jest to idiotoodporne, jak ja to nazywam. Aczkolwiek warto zwrócić uwagę, czy przypadkowo producent nie zrobił takiego numeru, że mamy identyczne wtyczki i wtedy może dojść do pomyłki, bo może to być bardzo bolesne. Dobrze, druga wtyczka wpięta. Teraz wpinamy trzecią. Tak jak mówiłem, są to wtyczki z tak zwanym klipsem, także tutaj są blokady, żeby ona się sama nie obluzowała, jak również tutaj przy zasilaniu. Ta akurat nie posiada takowej, także tu problemu nie ma. Dobra, na chwilkę się rozłączam, poskręcam to wszystko w całość i będziemy patrzeć, jaki jest efekt końcowy. Na razie. A oto nasz pacjent już po naprawie. Jak widać, telewizorek działa, dźwięk jest, wszystko funkcjonuje jak najbardziej prawidłowo. Tak więc jeszcze raz powtarzam, aby ten cały zabieg przeprowadzić prawidłowo i poprawnie, najpierw możemy organoleptycznie obejrzeć kondensatory. Na pierwszy rzut oka od razu wychwycimy, które są nie halo.
Nie dam rady, tato.
Jednakże staramy się w miarę możliwości wymieniać wszystkie, ponieważ nie wiemy, czy kolejne nie uszkodzą się w bardzo krótkim okresie czasu.
Mówiłeś też, że jak ktoś do kogoś coś czuje, to trzeba z tym uczciwie pójść.
To jest temat numer jeden. Temat numer dwa.
Ja poszedłem i Wera też.
W momencie, kiedy wymieniamy kondensatorem, staramy się zachować takie same pojemności, a już na pewno nie stosujemy kondensatorów na napięcia niższe niż były zamontowane, ponieważ grozi to uszkodzeniem kondensatorów, jak również reszty odbiornika.
Ja naprawdę lubię Tylko tego żałuję.
No cóż, na tą chwilę jest to rozwiązanie wielu problemów obecnych telewizorów, monitorów, gdyż bardzo często właśnie uszkodzeniu ze starości ulegają kondensatory, które mieszczą się w zasilaczach.
Takie coś nie da się przeprosić. Ona mnie nienawidzi, tato.
Tyle, żegnam Was. Do następnego razu.
Nie będzie mnie słuchać.
Cześć.